Zadanie 11. Matura 2020, poziom podstawowy, maj. Na rysunku przedstawiono fragment wykresu funkcji liniowej określonej wzorem f od x jest równe ax plus b. Współczynniki a oraz b we wzorze funkcji f spełniają zależność. No dobra, przyjrzyjmy się naszej funkcji. To, co na pewno wiemy, to że punkt b jest na pewno dodatni. Z racji tego, że jeżeli postawimy za x 0, czyli ten tutaj punkt, no to to się zeruje, zostanie b, a b jest jedynką, to znaczy to wtedy punkt jest 0 i b, a że widzimy tutaj ewidentnie, że jest jedynką, no to b będzie b większe od 0, no w sumie 1. Następnie wiemy na pewno, że a jest ujemne z racji tego, że jest funkcja malejąca, czyli a jest ujemne. No i patrzymy sobie na odpowiedzi. A plus b, a plus b, a razy b i a razy b. W takim razie dodatnia razy ujemna jest na pewno ujemna i to jest odpowiedź D.